Dzień dobry panu. Chciałem z panem przeprowadzić wywiad, bo pan robi te samochody jakieś te stare w, sam, w, tym, w, tym, w tym programie. Jak on się nazywa ten program?
E, samochód marzeń kupi grób, ale ja tego nie robię, panie, bo to, to się nie opłaca.
Bo ja mam, ja mam taką, taki, taki stary samochód, mam Fabię do zrobienia. Znaczy, mam, nie, przepraszam, Opla Astrę, tamto go, widzi pan? Ogarnie pan?
A jak jest w gazie, to tak, bo bez gazu nie biorę.
No dobra, tak na poważnie. Słuchajcie, z roku na rok przede wszystkim widać potężny e, regres e, i chyba potężny rozwój tej imprezy. Jest tych samochodów coraz więcej, e, zmieniają się te auta, ten poziom tych samochodów też jest e, coraz większy, natomiast nie jesteśmy w stanie wybrać, który jest fajny, który nie, na który warto zwrócić uwagę, bo warto zwrócić na każdy z tych samochodów, bo każdy jest zupełnie inny. Jest potężne grono samochodów przedwojennych, samochodów powojennych, samochodów polskich, samochodów zagranicznych. Jest tu mnóstwo fajnych ludzi, mnóstwo przede wszystkim e, pasji do motoryzacji, to jest najważniejsze.
E, no i warto dodać też, że od... A, mam sobie trzymać, dziękuję. E, dla mnie niebywałą wartością jest to, że na tego typu imprezach można przyjść z rodziną, e, bo ludzie, którzy tu przyjeżdżają, e, mogą wam powiedzieć dużo o swoich samochodach, o tym, co warto zrobić, czego nie, dać adresy fachowców, namiary na części. Krótko mówiąc, każdy powinien nas odwiedzić. Zapraszamy również za rok. A kolega będzie operował, operatorował. Słuchajcie, my się widzimy za rok.
A teraz nie wiecie, jak ja to zrobiłem, że jednocześnie trzymam kamerę i miałem wywiad, co?
Dziękujemy. Tak. Także słuchajcie, to jest materiał, który na pewno osiągnie ze dwadzieścia trzydzieści lajków maksymalnie. Jadę. Nawet opony są fajne. A ja widziałem, że on gdzieś na poboczu stał, chyba się lekko zgrzał. I to gdzieś za kątami rybackimi. Strzelam.
Osiem lat troszeczkę przykryje piękna góra.
No właśnie, to jest też
Niewiarygodny sentyment. Sentyment po...
pioruńska konstrukcja, no i zawieszenie.
Nie ma dachu, to zapomniał Jarmolicki dach. To z jednej strony jest cudowny bajer, a z drugiej strony luźna sztuka produkcji. Komponowanie.
Witajcie moi drodzy, Zbliża, zbliżamy się do końca trzeciej edycji klasycznego biwaku w Stegnie, który tak jak widzicie zmierza wielkimi krokami do końca, ale jeszcze mimo wszystkiego mamy dwie fajne atrakcje. Przed nami za chwileczkę zespół Lady Killer, Wanda i Banda. Mieliśmy znakomitych gości prowadzących Patryka Mikiciuka, który gościł już u nas trzeci rok, oraz tym razem po raz pierwszy Adam Klimek.
A Marcin? Wolny. Weź bezprzewodówki sprawdź, opukaj, tak?
Myślę, że w przyszłym roku spotkamy się w tym samym składzie, a nawet chyba jeszcze większym, bo mamy pomysły na kolejnych, kolejne znakomite postacie ze świata T V N, T V N Turbo.
One są pod na case'ie, no.
Moi drodzy, pogoda nam dopisała.
Tam Daniel wie, gdzie one są.
Chwilowa kropla z nieba na ostudzenie, jak to się mówi, emocji. Służby milicyjne dały rady, złapaliśmy znakomitego przestępcę z P R L u, Zdzisława Najmrodzkiego. Frekwencja myślę, że naprawdę dopisała z tego względu, że mieliśmy aut ponad pięćset. Losy wszystkie poszły, nagrody wyczerpane, czego chcieć więcej. Myślę, że takiego samego składu jak w tym roku chcielibyśmy sobie życzyć w przyszłym roku. Dziękuję i zapraszamy.
Skąd też, też. Świetne są.
Także proszę Państwa, ktoś z Was jeszcze, ktoś z Państwa ma szansę wygrać wspaniałe.
Te dwuwidełkowe silniki, ten, który był oczywiście modernizowany i
To taką gdzieś
Zobacz, człowieka wprowadzali kiedyś wiecie, co się w Polsce robiło po co? Żeby można było jeździć jak do, taki leasing sobie musieli w całej osi, jakie ileś.